Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak odtworzyć coś na YouTubie w tle na telefonie, tak żebyś nie musiał potrzebować aplikacji YouTube Premium. Poradnik będzie dla Androida, jak i iOS-a, więc nie martw się, że teraz jestem na iOSie. Jeśli masz Androida, to również to Ci zadziała. Pamiętaj, że jeżeli ten poradnik Ci się przyda, to możesz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, tak żebym nagrywał więcej takich. Także teraz przechodzimy już do poradnika. Po pierwsze musimy otworzyć sobie Google Chrome. Będzie to dowolna przeglądarka, możesz użyć jakiejś innej, natomiast tutaj masz pewność, że to zadziała, na innych nie wiem, natomiast prawdopodobnie też będzie działać. Kiedy już mamy otwartą przeglądarkę, wchodzimy sobie w YouTube. Tutaj wybieramy sobie jakiś film, to jest oczywiście obojętne, ja wybiorę na przykład ten. No i teraz tak naprawdę, kiedy już puścimy sobie film i on sobie leci, no to chcemy go włączyć w tle, tak żeby móc robić coś innego. W tym wypadku wystarczy, że zminimalizujemy, a następnie przejdziemy do centrum sterowania. Także minimalizujemy film i przechodzimy do centrum, no i tutaj klikamy play, no i jak widzicie film leci w tle, mimo tego, że nie mamy włączonej aplikacji YouTube. No jest to super sprawa, ponieważ możemy sobie robić jakieś inne rzeczy na telefonie, a w tym czasie słuchać jakiegoś filmu, czy muzyki, czy jakiegoś podcastu, no tak naprawdę cokolwiek, co jest na YouTubie, możemy robić i jakby robić coś w tle pomiędzy słuchaniem tego. Także bardzo fajna sprawa, oczywiście nie potrzeba YouTube Premium, możecie to zrobić na dowolnym telefonie, Androidzie lub iOSie, także fajnie, że jest taka opcja. No i to tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym. Cześć.